Witajcie w powtórce Bourraską na kopalniach w losowaniu na siódemki. Mamy tutaj naprawdę wybitny pojazd. Mamy premkę, która jest no nieziemska. Według mnie jeden z najlepszych medów, o ile nie najlepszych medzików premium na ósmym tierze, o ile w ogóle nie najlepsza premka według mnie w grze, ale tu wiele osób może się z tym nie zgodzić. Zobaczymy, co pokaże bohater w tej bitewce. Na pewno zaszaleje i wynik będzie... Może uszkodzeń nie będzie wybitny, ale coś fajnego myślę, że uda się tutaj zobaczyć. To, co trzeba sobie powiedzieć, to to, że już samo zajęcie tej miejscówki, tych ruin tego zamku przez jeden czołg jest dla naszej drużyny takie niezbyt wybitne. Mogłoby być lepiej, ale pojechaliśmy tutaj osamotnieni. Dobrze, że jeszcze nikt inny tutaj nie zechciał wjechać, ale kto? 122 TM? Troszkę za wolny. Inne medziki na siódmych tierach. No, wydaje mi się, że z Bourraską nie mieliby zbytnio dużych szans, a to, co się teraz dzieje, to popatrzcie. Nasi tutaj nie mają wcale przewagi. To jest źle i jeśli, podkreślam, jeśli nasza drużyna nie zaatakuje pleców, albo się nie rozdzielą i nie pojadą na plecy, tutaj od frontu może być nieciekawie. I to, co powinien robić nasz bohater, to przede wszystkim próbować kończyć lufy, albo przynajmniej tak obijać niektóre pojazdy, żeby były na strzał dla naszych. Wtedy może zagrają nieco bardziej defensywnie, ale kto wie. Grunt, że nasi powoli odwracają uwagę tam od pleców. I teraz może bohater spróbować zajechać na przykład takiego Nergala, czy tam ogólnie rywali od boku. Zobaczcie, Nergal na skończenia, na jedną pestkę, jeśli nam się uda, XM na dwie pesteczki, ale jest ten SHPTK, on dla nas jest dużo, dużo groźniejszy. Ma haeki, które potrafią zmieść nas z planszy w ile? 3 strzały? To dla niego będzie jakieś 10 sekund. 10, dobra, powiedzmy, że troszkę więcej. Z górki niestety będziemy musieli się ewakuować i to jak najszybciej. To, co my mieliśmy, co było naszą mocną stroną, teraz niestety to tracimy, trzeba wiać. Dobrze, że przynajmniej można zrobić to w miarę bezpiecznie. Ewakuacja udana, tylko teraz jak tu z nimi walczyć? To może być bardzo problematyczne i ta bitewka przestała układać się w myśl naszej drużyny. Być może gdyby bohater w porę i gdyby się wcześniej przestawił na drugą stronę, nie czekał, aż mu się prawie magazynek przeładuje, być może ten XM57 dostałby takie pestki, które by pozwoliły go w miarę tak powiedzmy, przystopować. Może nasz kontradykrzyz by nie ucierpiał tak bardzo, jeszcze chwilkę by tam postał, ale niestety nie udało się. Bohater chociaż na goldzie to szuka bicia na tą fałeczkę, szuka, szuka i ciężko znaleźć. Ta fałka jest naprawdę dobrze opancerzona, chyba że odwróci się bokiem wieży do nas, wtedy to już tak łatwo nie będzie. Jednakże tak czy siak jedną pestkę od nas chłop odbił. Mamy zestaw, który zdecydowanie poprawia naszą skuteczność ognia i wydaje mi się, że nam pomoże. Tylko pytanie, jak to się skończy? Czy damy radę teraz tą fałeczkę ubić? Jeśli będzie do nas strasznie bokiem, to jak najbardziej tak, fajnie. 3000 nastrzelane, całkiem niezły wynik. Pomimo, że na siódme tiery, no ale wydaje mi się, że tu jeszcze bohater będzie miał okazję sobie ładnie postrzelać. I teraz tak, przed nami Chito SP, bardzo fajny drzewkowy niszczyciel japoński. Kto nim grał, ten wie, że jest naprawdę przyjemny i może tutaj nieźle sobie poradzić, tylko żeby teraz nas nie wykrył, bo będziemy dla niego niespodzianką, a to jest, wydaje mi się, bardzo, bardzo ważne. Nie podjedziemy do krzaczka tak, żeby nas nie wyspotował, więc na razie tego nie robimy. Nasza drużyna strasznie się ulewa, 6 do 11. Nie podoba mi się to, Chito wykryte. Pytanie, czy on nas widzi. Na pewno teraz nas już zauważył i zobaczcie, musimy bardzo ładnie przycelować, żeby chłopa przebić i niestety jedna pestka nie weszła. Ponosimy pierwsze straty, 334 HP. Uciekają z naszego konta. Na górze już będzie nas kontrował Black Prince, który nie pozwoli nam tutaj grać tak for fun. A44 jedzie po Chito SP. Mamy podpalenie. Czyżby to był farcik? Spalił się. Dużo szczęścia ze strony naszego bohatera. I pytanie, co robić teraz? Mamy duże problemy. Jesteśmy sami na 8 w tym momencie, czyli de facto na połowę drużyny. Oj, słabo to wygląda. X-em skończony, teraz Nergal. Dolna płyta. Weszło. Magazynek daje nam to, że oddaliśmy dwa szybkie strzały. <laughs> Chopper się jeszcze rozbił. Fart. Fart, że gościu się ubił sam, ale jedzie już SHPTK na przeciwpancernych. On tu powinien załadować hejki i nas doić, bo byłby w stanie to zrobić bez najmniejszego problemu, a tak sam będzie miał teraz duże problemy. Co to było? Co to było? Panie, przyceluj, że lepiej. No ale niestety my teraz ładujemy, a SHPTK jedzie po nas. Zmarnowaliśmy fatalnie tak dobrą sytuację. Na szczęście kończymy powoli przeładowanie. On w nas wrzuca. Jesteśmy na 100 HP, mógł nas skończyć, ale na szczęście mu się to nie udało. Gdyby miał haeki, nas już w tej sytuacji by nie było. I bądźmy szczerzy, tym SKPTK zwalił strasznie, Arta oddała w nas strzał, na szczęście spudłowała, my celujemy po dolnej płycie, wchodzi w to Cheeto i niestety jesteśmy teraz znowu jakieś 20 sekund na przeładowaniu, bo mniej więcej tyle ładuje Bourrasque. Mamy na szczęście tą przewagę, że IS-2-2 świeci się z daleka, P43 powinien... Dobrze, że nas nie wykrył. O tyle fajnie, że możemy zaskoczyć rywali, pojechać na przykład po Artę, która wydaje mi się, że była gdzieś tutaj w okolicy tych górek, no ale niestety woda nas strasznie spowalnia. Pomimo to powinniśmy w miarę bezpiecznie i raczej bez spota przejechać na drugą stronę. Nie wiemy tylko, gdzie jest ten IS-2-2. On może być dla nas największą zagadką. Nie był widziany od dłuższego czasu. Być może jest na awku. Wielu graczy po prostu robi tak, że w momencie, w którym widzi, że jest jeden czołg, oni są daleko, są wolnym pojazdem, nawet nie jadą, tylko na przykład idą gdzieś sobie coś załatwić, tam mniejsza z tym. Szukamy Baboka, na razie tutaj go nie ma w krzaczorkach, może być przed nami, ale patrzcie, jak skubaniec ucieka i bohater też wydawać by się mogło, że nie do końca ogarnął, w którym miejscu on jest, ale ten strzał w tego SHPTK, kiedy przerzucił od razu celownik na Cheeto. Szkoda, szkoda, naprawdę mogliśmy mieć spokojnie troszkę więcej HP, czuć się nieco bezpieczniej, a tak straciliśmy 250 strzałów. Pojawia się IS-2-2, będzie do wyciągnięcia, jedzie niemalże środkiem i gdybyśmy to zrobili teraz, to może nie dostaniemy spota przy odrobinie szczęścia. Udaje się, wciąż jesteśmy dla nich jedną wielką zagadką, spocika nie mamy, chyba że nas za chwilę Arta wykryje na 50 metrów. No to jest dosyć prawdopodobne, teraz Arta dostała spota. Strzelaj panie z krzaka i najlepiej tak, żeby jeszcze on był za krzakiem. To wtedy będzie fajnie. A nie wiem, czy spocik teraz nie będzie. Nie ma. Jest dobrze. I prawdopodobnie gdyby ten brytyjski Heavik się nie rozbił, mielibyśmy szansę na medal Pula, a tak no niestety mamy szansę na Kołobanowa, Radleya Waltersa już mamy i nie ryzykowałbym tutaj takiego jolo zjazdu, przynajmniej ja to bym się rozbił. Czekamy, być może zaskoczymy to P43 TER. Na razie szukamy tego ostatniego dziada w P43 i nie ma. Aha, siedzi ukampiony troszeczkę, oddalamy się, powierzy raz.
No i widzicie? Odbił skubaniec. Zdarza się. Ale teraz to, co bohater może zrobić, to spróbować go zajechać od pleców. Tym P43 wie, że ładujemy. Chyba aż tak głupi nie jest, żeby nie wiedzieć, ile Bourrasque ma pocisków. Ale nowi gracze mogą nie wiedzieć. A to może być nowy gracz, bo tak ciężko powiedzieć, czy to nowy, czy raczej stary, który robi sobie linię do na przykład Progetto. Zjeżdżamy z górki, oddajemy zamek. Nie wiem, czy to jest dobra decyzja, no ale bohater zdecydował się, że tak to zrobi, bo tu w końcu walczy o medal Kołobanowa. I jestem ciekawy, co tu chłop wymyśli. Mamy fajnego krzaczka, możemy sprawdzać, czy tym P43 nie wjeżdża na zamek, nie zjeżdża wodą, czy gdzieś tam się nie pojawia, będzie widać tę pozycję? O, raczej nie, raczej... Wydawało mi się, czy tam się przewróciło drzewo, mniejsza z tym, może mi się wydawało, ale czekamy. On nie wie, jeden nie wjeżdża, drugi nie wjeżdża, pod koniec bitwy taka trochę kamperka. Przyspieszę delikatnie powtórkę, może coś się zacznie dziać ciekawego, bo nie ukrywam, że ta końcówka jest dosyć taka nerwowa i rozgrywana ostrożnie. Niektórzy Bourrasquą potrafią wyjechać na jolo, ale nie nasz bohater. On poluje, on czeka po prostu na to P43 i widać chyba, że tym włoskim medzikiem chłop też jest nieco bardziej zorientowany. Dostajemy spota. Zapewne siedzi gdzieś na właśnie po drugiej stronie na linii 1-2 w krzaczorach. Zniknęliśmy z tego spocika i teraz możemy w miarę bezpiecznie spróbować go złapać. Bohater też miał do wyboru jeszcze zestaw taki pod spota i być może on dałby mu możliwość wykrycia tego meda nieco wcześniej, a tak niestety na razie nie ma co kombinować. Pytanie tylko, gdzie on tam tak naprawdę siedzi. Mamy trzy krzaczki do wyboru. Jeden strzał, drugi strzał, wygrane. 7300 nastrzelane, 1 na 8, 9 fragów. Naprawdę szkoda, że nie ma tego pula, ale było blisko. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam was, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.